First, let me take a selfie.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zibi i jest to kolejny odcinek z FIFA 14. Dzisiaj zbudujemy sobie skład, który tak dawno zapowiadałem. Jak widzieliście wstęp filmiku, to były tak jakby wielkie zmiany. Ciekawe, czy wam się spodobał, takie troszkę nowość jakby. Wszystko zmieniłem, herb, koszulki, stadion, no takie praktycznie wszystko. Chciałem jeszcze zmienić nazwę klubu, bo nie jest adekwatna do tego, co robię. Wcale nie nakurwiam terroru, więc to w ogóle nie jest jakby adekwatne do tego. Ale się nie dało, ponieważ nie mam 20 poziomu tutaj w tej jakby FIFA w ogóle. No to trzeba mieć chyba 22 poziom w tym sklepie EA, żeby kupić sobie kartę zmiany nazwy klubu w fucie. No dobra, to byśmy lecieli już pomału z budowaniem sobie składu. Tutaj tylko sobie ustawimy. Dobra, nie, tak będziemy lecieć pomału. Przeszukaj klub. I tak, na bramkę Buffon. Dlaczego Buffon? Dlatego Buffon, że jest to hybryda, jak wielu z was się powinno domyślić. Bo raczej się chyba więcej was domyśliło, jaki to będzie tak jakby skład, to będzie hybryda. Ponieważ nie mam widzów ciemnych jak dupa murzyna, to no wiedzą, o co kaman. Ten skład włosko-niemiecki. No i dlatego Buffon, tak? Dlaczego też nie Neuer? No Neuer za dużo kosztuje, nie stać by mnie było. Miałem tylko 200 końców na wydanie. No tak niestety na więcej mnie nie było stać. No ale to tak Buffon, tak? Dobra. Zacznijmy może od... Zacznijmy od Włochów, tak? Włochów, dobra. Przeszukaj. Jest to Chiellini. Chiellini. Chiellini, dlaczego Chiellini? Nie wiem dlaczego Chiellini, po prostu jakoś tak, środkowy obrońca. Dobre główki mniej więcej, o poziom obrony 86. Tempo takie jakieś słabe, ale to dobre jest mniej więcej ten Chiellini. Tutaj Constant będzie. Constant. Constant, Constant, Constant. Dobre tempo, 83 tempa, bardzo ładnie. A tutaj inne staty nie zróżnicowane, znaczy nie takie zróżnicowane, są na jednym poziomie, można by powiedzieć. Bardzo ładny zawodnik. A w lidze hiszpańskiej na lewego obrońcę tak jakby nie było innego możliwości, oprócz, znaczy nie było lepszej możliwości oprócz Constanta. No i to tak wygląda. Teraz lecimy środkowy pomocnik. Jest nim Vidal.
Dlaczego Vidal, a nie na przykład Pogba? Vidal ma lepsze statystyki. Podania w ogóle lepsze, dribbling, obrona. Widzicie, głównie wszyscy są tutaj tak jakby mają te karty udoskonalenia tego jakby umiejętności. Tutaj Vidal Jastrząb, nie wiem, jak się nazywa to, tutaj jest tarcza. No nie wiem, no ale by the way. No Vidal, no tak, bo lepszy ma statystyki niż Pogba. W cenie no jest trochę droższy, ale nie wchodźmy w szczegóły. Według mnie jest to najlepszy wybór na tą pozycję z ligi Serie A, tak? Tutaj mamy El Shaarawy. No dlaczego El Shaarawy? Dlatego El Shaarawy, że El Shaarawy, powiem wam tylko tyle, tak? Na napad. To jest Tevez. Tevez, ponieważ to będzie tak. Miałem do wyboru Balotelli albo Tevez. Wybrałem Teveza. No tutaj wam nie pokażę niestety tego, co bym wam chciał pokazać. No nie pokażę, no ale chodzi o to, że jest to zawodnik, który ma lepsze strzały od Balotelliego, znaczy ma lepszą siłę, z tego co na Futheadzie czytałem. Ma lepszą siłę, lepsze strzały z daleka, tempo, może tam troszkę główki ma słabsze. No ale jednak postawiłem na Teveza. Jeśli nie będzie sprawował, to zamienimy go na Balotelliego, ponieważ mi zostało jeszcze troszkę końców. Teraz lecimy z Bundesliga. Przepraszam, odbiło mi się. Hummels. Hummels. Będzie tutaj Hummels. Dlaczego Hummels? Teraz cały czas mówię, dlaczego Hummels. No po prostu Hummels, tak? Nie będę wam opowiadał dlaczego. Miałem tutaj do wyboru jeszcze... Nie Dante, to chyba Boatenga? Boatenga? Nie wiem, nieważne, po prostu Hummels. Postawiłem na Hummelsa. Dużo czytałem o nim na tak jakby informacji. No i jednak Hummels, tak? Prawy obrońca jest to Piszczek. Po prostu zajebiste tempo. Reszta statystyk jeszcze tak, obrona 81. No, tu troszkę tak polemizował nad Piszczkiem, bo chciałem Lama kupić. O Jezus, sorry. Lama chciałem kupić. No, ale Lam raczej by się tutaj nie sprawdził. Dlaczego by się nie sprawdził? Nie, nie wiem dlaczego by się nie sprawdził. Sprawdziłby się może, ale jednak postawiłem na Piszczka. Chociaż nie wiem, czy by mi zgranie nie siadło. Nie miałbym chyba wtedy 100 zgrania. No ale dobra, prawy pomocnik. Można się było domyślić, jest nim oczywiście Błaszczykowski, 93 tempa, dribbling 82. No, chyba najlepszy prawy pomocnik z Bundesligi. Nie, nie będę tutaj mówił, znaczy nie najlepszy w sumie, bo tutaj jest chyba na tej pozycji Robben.
Robben, tak Robben, no ale dla mnie jak za tą cenę jest naprawdę godny polecenia, polecam każdemu tego zawodnika. I środkowy pomocnik, jest nim Götze, Götze. Miałem Schweinsteigera kupić, ale stwierdziłem jednak, że jest, no co prawda Schweinsteiger jest sporo lepszy, tak? Ale jednak, no cena jest nieporównana z Götze, tak? To jest prawie 50 tysięcy różnicy. No i jest Götze. Jest po prostu bardzo według mnie dobrym zawodnikiem. Dużo oczytałem się o nim. No i wybrałem Götze. Teraz tutaj Lewandowski. Proszę bardzo. Lewy tutaj na napadzie u nas. Główki ma bardzo ładne. 83, dlatego tutaj tak. Tutaj bardziej strzały ma Tevez. A główki ma ten. No, Lewandowski. No i to by było, tak wygląda ten skład. Dodajmy tutaj jeszcze menadżera. Fucking bitch, nie mam menadżera do Bundesligi albo Serie A. Czy mam do Serie A? Sorry za to cięcie, ale musiałem zrobić cięcie na chwileczkę, bo tutaj mi zaczął znowu telefon dzwonić, cholera. No dobra, już jestem. Mam jakiegoś tutaj, widzę, ale to jest Ruska. Dobra, na razie nie będzie ten Spalletti. Weźmy sobie budowanie składu. Buduj skład. OK. Jep. Zbudowało nam skład. No i to by było tak jakby na tyle z tego budowania składu. Mam nadzieję, że wam się tak jakby spodobała ten wstęp i do tego odcinka. No starałem się, żeby to wychodziło bardzo dobrze. Znaczy ładnie, żeby to wyszło fajnie, takie jakieś muzyczka tutaj, takie przyspieszenie, jakieś takie cięcia. A teraz zobaczymy się, znaczy już się nie zobaczymy w sumie, bo ja już nie będę nic się odzywam, tylko będę puszczę takie najlepsze scenki z tym zespołem w jakimś meczu i puszczę do tego muzyczkę. Więc my się już nie będziemy widzieć w tym odcineczku, więc cześć i do następnych odcinków. Psiu.
It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy. Think you can just break my heart and leave me? You better run now, man on the run. Playing for fun, wind me up, leave me undone.
Man on the run, playing for fun. When you right, leave me undone.